To może jeszcze przed głosowaniem pan Eugeniusz Bielak. Bardzo proszę, wniosek formalny.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ja chciałem poprosić, żeby wprowadzić w wolnych wnioskach podpunkt informacja na temat spalarni, budowy spalarni, żeby pani prezes Ekologicznego Lublina, pani Brodowska, zajęła głos.
Panie radny,
Dziękuję.
punkt, o którym pan mówi,
Ale podpunkt, żeby... Dziękuję.
punkt, o którym pan mówi, nosi tytuł Wolne wnioski, informacje radnych oraz prezydenta miasta Lublin. Także ja nie widzę tutaj takiej przestrzeni, gdzie rozpoczynalibyśmy dyskusję na inny temat przez inne osoby spoza grona Rady i prezydenta miasta Lublin.